Cześć, witaj w kolejnej lekcji. Rozdział czwarty. Wycena aktywów i pasywów i ustalenie wyniku finansowego. Koszt wytworzenia produktu obejmuje koszty pozostające w bezpośrednim związku z danym produktem i to też analogicznie jak w przypadku ceny nabycia oraz uzasadnioną część kosztów pośrednio związanych z wytworzeniem tego produktu. Uzasadnioną część, czyli koszty, które byśmy nadmiernie ponosili, na przykład w związku z ograniczonym popytem. Może się okazać, że po prostu brygada nie ma co robić, <laughs> pracowników siedzą sobie i piją kawę. Koszty wynagrodzeń tych pracowników za czas, kiedy oni nie pracują, to będą koszty, które nie będą powiększały nam kosztu wytworzenia produktu. Ale o tym szerzej będziemy mówić przy okazji standardu na temat właśnie kosztu wytworzenia. Natomiast w tej chwili zasygnalizujemy tylko, że do kosztów wytworzenia produktów zaliczamy koszty bezpośrednio związane z produktem i uzasadnioną część kosztów pośrednio związanych z danym produktem. I cóż tutaj zaliczamy? No oczywiście wartość zużytych materiałów bezpośrednich, tak, z których ten produkt powstał. Koszty pozyskania i przetworzenia związane bezpośrednio z produkcją i inne koszty poniesione w związku z doprowadzeniem produktu do postaci i miejsca, w jakich się znajduje w dniu wyceny. Do uzasadnionej, odpowiedniej do okresu wytwarzania produktu części kosztów pośrednich, tak, do tych kosztów, które pośrednio są związane z produktem, ale ich poniesienie jest uzasadnione, zalicza się zmienne koszty pośrednie oraz tę część kosztów stałych, pośrednich kosztów produkcji, które odpowiadają poziomowi tych kosztów przy normalnym wykorzystaniu zdolności produkcyjnych. Zmienne koszty pośrednie, jeżeli one są zmienne, to znaczy, że ich wartość tych kosztów będzie się zmieniała wraz ze wzrostem lub spadkiem ilości produkowanych wyrobów. W związku z tym, jeżeli my będziemy produkować więcej, no to oczywiście te koszty będą rosły. Jeśli mniej, to koszty będą spadały. W związku z tym uznaje się, że te zmienne koszty pośrednie, one zawsze są kosztami uzasadnionymi. I te koszty zawsze będą zwiększały wartość wytworzenia naszych wyrobów gotowych. A co to są te koszty stałe, pośrednie koszty produkcji? No to będą koszty, które będą ponoszone bez względu na wielkość naszej produkcji. No i taki koszt pośredni, na przykład amortyzacja, tak? Ona będzie kosztem miesięcznym bez względu na wielkość produkcji. I teraz my do uzasadnionej części kosztów tych pośrednich będziemy zaliczać tylko taką część kosztów stałych, która odpowiada poziomowi tych kosztów przy normalnym wykorzystaniu zdolności produkcyjnych. I tutaj taki bardzo prosty przykład. Jeżeli mamy maszynę produkcyjną, która produkuje wyłącznie dany asortyment, można uznać, że koszty amortyzacji stanowią bezpośredni koszt produkcyjny. I koszty bezpośrednie, tak, związane z danym produktem będą zawsze powiększały nam, czy będą zawsze stanowiły element kosztu wytworzenia. Ale wyobraźmy sobie teraz koszty amortyzacji hali produkcyjnej, w której produkujemy dany wyrób. To są koszty pośrednie, ponieważ tam produkujemy też inne wyroby i wielkość tych kosztów amortyzacji nie będzie związana z wielkością produkcji, czyli to są koszty stałe. I teraz jeżeli dany wyrób jest produkowany w ilości 1000 sztuk miesięcznie i to są normalne zdolności produkcyjne i część kosztów amortyzacji, którą przypisujemy wyrobowi A, tak, temu, którego kalkulację teraz przeprowadzamy, powiedzmy, ta część wynosi 2000 zł, to znaczy, że na jeden produkt koszt amortyzacji naszej hali to 2 zł, tak? Przypada nam 2 zł. I teraz jeżeli się okaże, że w danym okresie wyprodukujemy mniej tych wyrobów gotowych, na przykład 100 sztuk, to w tym momencie wartość tych pośrednich kosztów produkcji będzie znacznie wyższa, bo jeżeli 2000 kosztów amortyzacji podzielimy przez 100 sztuk, to wtedy na jeden wyrób będzie nam przypadało 20 zł. I tutaj ustawa mówi, że do uzasadnionej części, tej, która stanowi element kosztu wytworzenia. Tak? Uzasadniona część kosztów pośrednio związanych z wytworzeniem wyrobu. Do tej uzasadnionej części zaliczamy takie koszty pośrednie, które odpowiadają normalnemu wykorzystaniu zdolności produkcyjnych. Czyli w tym momencie musimy ustalić, jaka jest część kosztów tej amortyzacji przypadająca na wyrób, jeżeli my wykorzystujemy zdolności produkcyjne, a wynoszą one właśnie 1000 sztuk. W takim przypadku my mamy tylko 2 zł na dany wyrób. I tylko ta część, te 2 zł, będzie nam zwiększała koszt wytworzenia. Natomiast te pozostałe 18, tak, z tych 20, to jest część, która przypada na niewykorzystane zdolności produkcyjne. I ta część będzie bezpośrednio stanowiła koszt sprzedanych wyrobów. Ona będzie wpływała na rachunek wyników od razu w tym miesiącu. Dlaczego tak się dzieje? No, nie może nam rosnąć koszt wyrobu gotowego tylko dlatego, że mamy mały popyt na nasze wyroby i w związku z tym mniej produkujemy. Oczywiście może być tak, że jeżeli my na przykład produkujemy mniej, to maszyna się mniej zużywa, tak? I wtedy my obniżamy naszą stawkę amortyzacyjną, ale najprawdopodobniej nigdy nie obniżymy jej aż dziesięciokrotnie, dlatego że ona się zużywa nie tylko w wyniku produkowania wyrobów, ale też zużywa się technologicznie. Dlatego może się okazać, że na przykład ten koszt amortyzacji, on spadnie nam do 500 zł, czyli czterokrotnie. Natomiast liczba wyrobów produkowanych spadła dziesięciokrotnie. I teraz jeżeli te 400 zł podzielimy przez nasze 100 sztuk, to wypada 4 zł na sztukę. I 2 zł będzie stanowiło uzasadnione koszty i zwiększy koszt wytworzenia, natomiast pozostałe 2 zł będzie już kosztem bezpośrednio ujętym w rachunku zysków i strat. Co to jest normalny poziom wykorzystania zdolności produkcyjnych? No to uznaje się przeciętną, zgodną z oczekiwaniami w typowych warunkach wielkość produkcji za daną liczbę okresów lub też sezonów przy uwzględnianiu planowych remontów. I uwaga, jeżeli my mamy jeden miesiąc w roku wyłączony z produkcji, a w tym czasie amortyzujemy naszą maszynę, to oczywiście my uwzględniamy ten miesiąc, tak, jako bezproduktywny. W związku z tym, jeżeli powiedzmy miesięcznie produkujemy 1000 sztuk, to my amortyzację będziemy dzielili przez 1000 sztuk razy 11 miesięcy, czyli przez 11 miesięcy, a nie przez 12. Dlatego, że my rocznie produkujemy 11 tysięcy sztuk. Roczna amortyzacja będzie dzielona przez 11 tysięcy złotych. Jeżeli nie jest możliwe ustalenie kosztu wytworzenia produktu, jego wyceny dokonuje się według ceny sprzedaży netto takiego samego lub podobnego produktu, pomniejszonej o przeciętnie osiągany przy sprzedaży produktów zysk brutto ze sprzedaży, a w przypadku też produktów w toku z uwzględnieniem stopnia jego przetworzenia. No tutaj ustawa mówi o tym, że obniżamy o zysk osiągany przy sprzedaży produktów. No to możemy zastosować, jeżeli inne produkty jesteśmy w stanie wycenić, bo jeżeli się okaże, że my w ogóle nie jesteśmy w stanie wyceniać naszych produktów, no to w jaki sposób ustalimy zysk brutto na sprzedaży? Tutaj już powiedziałabym, zaczynają się schody. W związku z tym my musimy jednak zrobić wszystko, żeby wycenić ten wyrób. Pamiętajmy, że tak przyjmuje się, że minimum kosztu wytworzenia muszą stanowić zużyte materiały i wynagrodzenia bezpośrednie. No to jest takie absolutne minimum.
Zdarza się na przykład, że koszty inne, jak amortyzacja maszyn. Miałam taką sytuację, że koszty amortyzacji maszyn były tak nieistotne, one poniżej 1% stanowiły wartość. W ogóle nie braliśmy ich pod uwagę, jeśli chodzi o kalkulację wyrobu. Jeżeli dokonujemy kalkulacji taką metodą kosztów normatywnych, tak, czyli ustalamy jakieś normy produkcji, tak, że dany wyrób potrzebujemy tyle i tyle materiału X, tyle materiału Y, tyle roboczogodzin, to wtedy nie musimy się już martwić kosztami niewykorzystanych zdolności produkcyjnych, bo my będziemy wyceniać wyrób tylko według tych kosztów koniecznych do poniesienia. Te koszty, że tak powiem, zmarnowane, one tak czy owak będą nam stanowiły koszt danego okresu. Ten temat dosyć trudny, ale będziemy go szerzej omawiać przy okazji oczywiście standardu, ale chodzi o to, żeby teraz już naświetlić temat.